Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Tak pomyślałam, że nagram takiego krótkiego, zupełnie luźnego vloga, bo byliśmy dzisiaj na zakupach w Biedronce, więc kupiliśmy naprawdę sporo rzeczy, mam ambitne plany na ten tydzień. Chciałam Wam pokazać bardzo fajny kolor lakieru do paznokci. To już myślę, że jak pokażę, zrobię Wam ten unboxing, bądź nie, no bardziej w sumie haul zakupowy, to bo wiem, że lubicie, to potem pokażę Wam ten lakier z neonaila, który sobie kupiłam nowy, bo jest naprawdę przepiękny. I w sumie to tak naprawdę tyle. Przyszło do mnie zamówienie z Reserved, także będę nagrywać haul taki odzieżowy, bo przyszły naprawdę fajne rzeczy, tylko musimy się w końcu <laughs> zebrać i zacząć to nagrywać. No teraz mając pancake'a, to tak trochę ten czas jest ograniczony. No, także tak, chyba przejdę od razu do konkretów, jeżeli chodzi o te zakupy, bo w ogóle tak, w tym tygodniu mam ambitny plan, żeby zrobić pierogi ruskie. No oczywiście ja Wam powiedziałam, że w którymś z vlogmasów, że to będzie moje postanowienie noworoczne i zamierzam je teraz zrealizować, ponieważ będę miała troszkę dni znowu wolnych. Także właśnie planuję sobie zrobić pierogi ruskie. Maciek też sobie zażyczył naleśniki na obiad. Jutro będziemy robić, znaczy ja będę robić na śniadanie placuszki bananowe z płatkami owsianymi. Także gdzieś tam kulinarnie będę się teraz wyżywać. Dzisiaj jeszcze sobie zrobimy hamburgery chyba na obiad, tak nas naszło. Jeżeli wchodzicie na mojego Instagrama, no to widzieliście, że dzisiaj na śniadanie też były takie tosty. W sumie to jest tost, taki zesmażany trochę z jajkiem. Naprawdę bardzo pyszny, troszeczkę kaloryczny, ale mimo wszystko jest naprawdę pyszny. Myślę, że czasami nie można popadać w taką paranoję. W ostatnim vlogu pokazywałam Wam też, jak wyglądają moje paznokcie i Zrobiłam sobie, miałam ochotę, słuchajcie, na coś takiego ciemniejszego, bo tak ostatnio miałam te jasne, wcześniej miałam czerwone. Także tym razem zrobiłam sobie, słuchajcie, taką śliwkę. To jest konkretnie kolor śliwkowy z Semilaka. Ciemny, naprawdę piękny, taki głęboki, taki kolor trochę winny, jak gdyby. No ale naprawdę bardzo fajne, mam też mocno wysuszone ręce od klimatyzacji w pracy, od częstego mycia przez psa, także no powiem Wam, że ciężko mi poradzić sobie z tymi rękami. Dobrze, że mam ten mój peeling do rąk dwufazowy z manufaktury Piękna? Nie, jakoś inaczej się nazywa ten sklep, nie? Znaczy ta marka. Napiszę Wam pod spodem, bo nie ukrywam, że nie pamiętam, jak się nazywa. Ja Wam pokazywałam ten płyn dwufazowy w którymś z ulubieńców miesiąca i tam właśnie w ogóle było dużo tych produktów, bo one były kupowane w Rossmannie. To była ta marka, która pojawiła się w Rossmannie i gdzieś ją ostatnio też wypatrzyłam, chyba w Lidlu. No, także używam go, używam dużo kremów do rąk i jakoś tego postępu, jakiejś takiej poprawy jakości tej mojej skóry nie widzę. W ogóle nie wiem, czy oglądaliście, na HBO, HBO Go jest drugi sezon Księgi Czarownic. Powiem wam, że bardzo fajny film, znaczy to jest bardziej serial. Pierwszy sezon składał się z 8 odcinków i on chyba był ze 2 lata temu. W każdym razie bardzo dawno. No i teraz już jest drugi sezon, już też zaczęłam oglądać, też mi jakoś tak wolno idzie, bo jest dużo rzeczy do zrobienia. Jakoś mamy dużo spraw. I się po prostu w tym momencie dość mocno schodzi. Pokażę Wam, co kupiłam. Jeszcze jedną rzecz pokażę Wam. Kupiłam <laughs> Kupiłam, słuchajcie, taki ubranko dla pancake'a. Jest przy okazji fluorescencyjny, ponieważ to jest ta obramówka świecąca, więc jak jest ciemno, to dobrze widać psa. Jest to rozmiar S, bo to jest 30 na 30 cm. Taka cieplejsza kurteczka, żeby nam nie marzł. Jest na dwa rzepy, tutaj na szyjce i na boczku. Też jest zapinany, więc wygodnie jest psa, szczególnie naszego tego malucha, który się ciągle wierzga, ubrać. I na nóżki mamy też takie gumki. Powiem wam, że fajna sprawa. Niestety ma bardzo szerokie, jak się zapnie, zresztą nawet tutaj widzicie, bardzo szerokie te dziury na rękawy, na ręce, na łapki. Muszę to przeszyć, ponieważ mu po prostu te łapy wypadają, jak chodzi. On ma bardzo wąską szyjkę, więc to jest na niego jeszcze troszeczkę luźne, no ale na długościowo jest ok, bo on jest dość długi, tylko ma tą wąską szyjkę, jak widzicie, to wejście na szyjkę też jest takie całkiem spore. Także muszę, tu jest też przejście na smycz. No bardzo fajne, naprawdę fajne, tylko muszę właśnie jakoś złapać i zszyć mu tutaj, no tutaj te łapki, bo mu, no szczególnie z tej strony, no to widzicie tutaj przy tym rzepie to jest naprawdę bardzo duża dziura. Także muszę jakoś pomyśleć, żeby to, w sumie nie wiem bardzo gdzie to złapać, bo jak ja to jakkolwiek złapię, to nie będzie jak zapiąć rzepa.
Chyba że jakoś tak mu zbiorę. Nie, muszę pokombinować, jak to najlepiej zrobić, żeby mu po prostu te nogi nie wypadały, bo to jest straszny zmarzluch i nie chce chodzić. Kuli ogon. No pierwsze dni w ogóle, jeżeli chodzi o spacery, były bardzo ciężkie. No ale już teraz jest coraz lepiej, właśnie tak jak mówię, byliśmy na spacerze, to zamieszczę Wam filmik. Taki króciutki, jak on się zachowuje, bo we wtorek przychodzi pani behawiorystka, więc nagrywamy teraz dużo filmów z jego udziałem, żeby po prostu mogła go poznać i rozwiązać potem jakieś tam nasze wątpliwości, rozwiązać wszelkie problemy, które z nim mamy, a i kilka się jeszcze znajdzie. Ale już nie będę przedłużać, pokażę Wam, co kupiłam w Biedronce. Pierwsza rzecz to są tulipany, bo już się pojawiły tulipany. Tulipany są, jak wiecie, piękne, ja bardzo lubię tulipany. Wydaje mi się, że mogą być lekko przemrożone. Dzisiaj jest ciepło, bo 8 stopni na dworze. Także ja od razu je wsadziłam w wazon, jeszcze ich nie wypakowałam nawet. Także za chwilkę to w sumie zrobię. Jest sztuk 15 i kosztowały tulipany 9,99. Nawet były w promocji 5 zł. Wow, nawet nie wiedziałam, bo z 15 no to fajnie, to się bardzo opłacało. Z takich kolejnych rzeczy, które jeszcze kupiłam, podjadę sobie swoim krzesłem. To kupiłam mąkę tortową, bo jest mi ona potrzebna do pierogów. Także to była dość istotna <laughs> sprawa. Co jeszcze takiego kupiłam? Kupiłam serki wiejskie z Piątnicy, ponieważ my bardzo lubimy serek wiejski z szynką, z awokado, tak pokrojonym w kawałki, doprawiony pieprzem, solą. Naprawdę, słuchajcie, jest przepyszny. Jeżeli uważacie, że serek wiejski jest nudny, no to fajnie właśnie sobie zrobić go z czymś. Niektórzy robią z bananami, niektórzy robią z dżemem, bo przecież są też dostępne. Także bardzo serdecznie Wam polecam też tą wersję taką słoną, czyli awokado, czyli szyneczka jakaś, możecie tam jeszcze pomidora suszonego wkroić, to co lubicie po prostu i naprawdę jest na śniadanie rewelacyjne. 5 twarogów półtłustych do naleśników, no i pół kilo twarogu jest mi potrzebne do pierogów. Kolejna rzecz, słuchajcie, to też w sumie do naleśników jako po lewej, też na jutro do placuszków, to są jogurty naturalne. Wzięłam dwa z Sota. Kostka masła. Bo jeszcze planuję też zrobić chlebek bananowy, więc też mi jest masło potrzebne. Kupiłam, słuchajcie, naszła mnie ochota na oscypki, także kupiłam paczuszkę oscypków. To są ze Światowida z gór. Mogą być takie z grilla, ja mam ochotę na takie surowe, że tak powiem. Śmietana.
No i jajka z wolnego wybiegu, eleczki też 10 sztuk i do placuszków, i do pierogów, chociaż nie do pierogów nie dodaje się jajka. I do ciasta bananowego, także na pewno mi się przyda. Idę teraz po kolejne siatki. Dobra, mam już kolejną siatkę i teraz tak, kupiłam sobie, słuchajcie, płatki kosmetyczne Maxi, bo już mi się kończą, a ja z tych dużych płatków bardzo często korzystam, bo lubię nimi zmywać sobie twarz, po prostu płynem micelarnym i też psu oczy myję nimi. Jest mi wygodniej. Kupiliśmy sobie lejsy Owen Baked, to jest nowość, tak mi się przynajmniej wydaje, bo nigdy nie widziałam, o smaku śmietankowego sera z pieprzem. Także nigdy nie jedliśmy, więc stwierdziliśmy, że spróbujemy wieczorem sobie do jakiegoś filmu. Wiem, że mało zdrowo, no ale cóż. Jako zdrową przekąskę, słuchajcie, kupiłam nam taki miks mini warzyw i tutaj mamy pomidorki papryczkowe, paprykę Sweet Bite czerwoną i żółtą oraz ogórka snack. Ja bardzo lubię te przekąski, powiem Wam, że do pracy to są takie małe kawałki, wystarczy je umyć. Kiedyś były myte, ale widzę, że są brudne, więc wystarczy je umyć i świetna taka przekąska. Oczywiście niezbędne do pierogów są ziemniaki. Co prawda było mi potrzebne 700 gram, ale wzięłam 1,5 kilo, bo nie było w Biedronce ziemniaków luzem. Kolejna rzecz, którą kupiliśmy, no to jest mleko. Bez laktozy, częściowo tłuszczone, 1,5% tłuszczu. Powiem Wam, że bardzo smakuje mi to mleko z tej Mlecznej Doliny z Biedronki. Naprawdę jest bardzo fajne. Szczoteczki do zębów, bo ja czasami jak mi się spieszy rano, to używam tych szczoteczek jednorazowych, no takich po prostu zwykłych, niesonicznej. To jest Max White'a z Colgate'a. Max White z Colgate'a. Do tego kupiłam tortillę, bo chcę, słuchajcie, zrobić sobie takie wrapy z takim sosem jogurtowo-czosnkowym, z kurczakiem, z sałatą, z papryczką, taką wiecie, po prostu takie wrapy na obiad. No i co ja tu jeszcze mam? A, i dużo warzyw. Znaczy warzyw. Awokado, czosnek, pełno cytryn, no, do mojego miodu wody z miodem i z cytryną. I też do herbaty nam się skończyło. I tutaj mam jeszcze cebulę, bo też 3 cebule, tak mniej więcej 300 gram cebuli jest potrzebne do mojego przepisu, z którego będę robić pierogi ruskie. I tu już jedna siatka też wykończona. I została mi jeszcze jedna. Tu mam, słuchajcie, jeszcze jedno mleko, bo u nas mleko schodzi bardzo szybko. Szczególnie, że ja zużywam do kawy, szczególnie, że też ja lubię kakałko sobie teraz wypić, czy czekoladę. Domestos. Bardzo lubię tą czarną wersję, bez znaczenia który kolor, ale ta czarna wersja jest według mnie najlepsza, najlepiej usuwa kamień.
I dzięki temu naprawdę sedes jest bardzo czysty i no, po prostu takie mam odczucia. Płatki owsiane do jutrzejszych placuszków, bo już nam się skończyły. Kupiłam sobie, słuchajcie, 12% śmietankę do kawy. Też z Mlecznej Doliny. To takie większe zakupy, a byliśmy pieszo. Płyn do demakijażu mi się... Ups. Płyn do demakijażu mi się skończył. Oczywiście mój Nivea, ukochany jedyny, dwufazowy. Najlepszy, jaki miałam. Co my tu jeszcze mamy? Kupiłam sobie Cocolino, słuchajcie. Płyn do płukania na 58 prań. I to jest wersja jaśminowa. Przepięknie pachnie. I też jakąś taką całkiem fajną cenę miał. Cocolino kosztowało 9,99, więc uważam, że to naprawdę dobra cena. Maćkowi się skończyła kawa rozpuszczalna. Jeszcze mam wersję świąteczną. I jeszcze co ja tu mam? I jeszcze, słuchajcie, kupiliśmy sobie Coca-Colę. To jest jeszcze do wygrania miś kolekcji XXL, ale to już jest tak, do 27 grudnia, także już trochę nieważne. Coca-Cola, słuchajcie, gdyby kogoś interesowało, kosztuje. Bo jak wiemy, podatek cukrowy. Coca-Cola 6,29 za 1,5 litra. Znaczy, no za litr 75, więc no cena dość wysoka. Za całe zakupy zapłaciłam 182 zł, także całkiem sporo. No ale sporo też jedzenia. Myślę, że jak to wszystko zrobimy, te naleśniki będzie na kilka dni, znaczy będą na kilka dni zrobimy. Z naleśników też można w sumie zrobić wrapy potem na drugi dzień, gdyby nam się znudziły już na słodko. No oczywiście te pierogi, tam mniej więcej ich wyjdzie 50, to one... Powiem wam tak, jak ja je coś czuję, zacznę robić, to pewnie będą na mnie za grube, znaczy zrobię je za grube i pewnie będzie mało ciasta. <laughs> Znaczy mało farszu, dużo ciasta, więc pewnie mało ich wyjdzie. Dlatego stwierdziłam, że zrobię z tego przepisu na 50 sztuk. No ale te pierogi nam szybko zejdą. Mam nadzieję, że wyjdą dobre, bo z tego przepisu robi moja mama. No ale ona robi no przepyszne te pierogi i obawiam się, że aż tak mi nie wyjdą dobre. Ale mam nadzieję chociaż, że będą smaczne. To jest dla mnie w tym momencie najważniejsze. I to by było, słuchajcie, na tyle. Bierzemy się za robienie hamburgerów, bo już jesteśmy dość głodni, już jest 17:30. Trochę nam się zeszło i na tych zakupach i potem na spacerze z pancake'iem. Także pokażę Wam jeszcze ten lakier. Poczekajcie, jak pójdziecie ze mną. Okej, tak Wam pokażę. Pierwszy to jest taka zieleń i to jest Magical, taki kolor. On jest naprawdę taki fajny, zielony. Ja Wam go odkręcę. Jak widzicie, taki jest kolor, to jest taki zielonkawo-szary, ale wygląda przepięknie. Ja go mam na stopach. I drugi kolor, który sobie kupiłam, to jest Glamorous.
To jest taka ciemna śliwa i też już, znaczy czerwień chciałam powiedzieć, nie śliwa. I to jest też taki piękny, bardzo wyrazisty kolor. No mi się bardzo podoba, fajnie się w nim czułam, już go zmyłam. W sumie to mi jednego ten pancake'a odgryzł. No także tak wyglądają te lakiery z Neonaila, one tam 39 zł, to jest oczywiście z tej serii Simple, czyli 3 w jednym, malujemy, utwardzamy i praktycznie już jest skończone, już nie musimy tutaj smarować niczym, żadnymi oliwkami. No i tak się prezentuje mój lakier, ten, który mam, tą śliwkę na paznokciach z Semilaka. Jak widzicie, tutaj akurat mam lampę, więc dobrze <laughs> powinniście widzieć. Tak to wszystko wygląda. Także moi drodzy, żegnam się na dzisiaj z Wami. Jutro Wam pokażę te placuszki. Do usłyszenia. Jeszcze pomyślałam, słuchajcie, że zrobimy dzisiaj sok, bo kupiłam ostatnio grejpfruta i też czerwone pomarańcze i właśnie zauważyłam, że jedna już mi zaczęła pleśnieć. Znaczy już spleśniała, tak. Reszta jest jeszcze na szczęście dobra, więc zaraz zrobimy sok i sobie wypijemy, no bo tak trochę szkoda by było tych, one były całkiem drogie te pomarańcze, dlatego za chwilkę Maciek się weźmie za hamburgery, a ja w tym czasie będę sobie wyciskać soczek. Tak, słuchajcie, prezentują się już gotowe i obrane pomarańcze czerwonej. Miałam resztkę, znaczy miałam kawałek jeszcze zwykłej pomarańczy, to też sobie skroiłam. No i tak jak widzicie, tam był też grapefruit, ale powiem wam, że uwielbiam czerwone pomarańcze, są droższe, ale są naprawdę bardzo smaczne. A tutaj się już robią nasze hamburgerki. Dzień dobry w poniedziałek. Słuchajcie, jest już po 9:00. Ja się nie mogłam dzisiaj w ogóle zebrać. Jeszcze nawet się nie myłam, tyle co się tylko tam twarzy gdzieś ogarnęłam, żeby jako tako wyglądać i włosy wysuszyłam. Znaczy wysuszyłam, <laughs> czesałam. I biorę się, słuchajcie, za robienie śniadania. <clears throat> Dzisiaj mam w planach zrobienie tych placuszków, po prostu placuszków, takich pancake'ów bananowo-owsianych, czyli daję banany, płatki owsiane i jajka. No więc właśnie będę robić, więc pomyślałam, że Wam od razu pokażę, jak się je robi. Może będziecie chcieli sobie też takie placuszki w domu na śniadanie, czy <clears throat> jeszcze mam chrypę, czy jako przekąskę zrobić. No i słuchajcie, muszę się w miarę szybko rozbudzić, więc zaraz przy okazji zrobię sobie kawę. Pies śpi, nawet go nie wyciągałam z kojca, był rano na spacerze z Maćkiem. Tak jak mówię, Maciek ma teraz telekonferencję, więc akurat będzie idealnie. Ja sobie na spokojnie zrobię, posprzątnę. Mały pewnie się za chwilę obudzi, będzie chciał szaleć, więc No i to jest idealna pora na robienie tych placuszków. W ogóle zaczęłam wczoraj oglądać ten serial Bridgertonowie. Obejrzałam 20 minut, ale było mi już tak ciężko, <laughs> że obejrzeliśmy Kronikę Świąteczną 2. I chyba nie będę już kończyć tego serialu, bo to nie do końca mi się podoba. Może książka by była fajniejsza faktycznie, ale no sam serial to jakoś tak nie do końca moja bajka. O Jezu, jaką mam chrypę. Dobra, słuchajcie, biorę się za zrobienie tych placuszków. Zostańcie ze mną.
I'll never tell, never tell. Just trust that I'll keep it locked in a cell. Never revealing no secrets you're keeping. These promises strong as a spell. I'll never tell.
Yeah, I like you, that's for sure. Never have to close the door. Been a long time, a year before, and I'm missing you so bad. Gone away a month or more. Every show I go before, need to hear that voice, 'cause right now feels like it's been too long. I could never let you go. Go on thinking about those secrets you. And I would never bet the world that I would find anyone like you.
I'll never tell, never tell. Just trust that I'll keep it locked in a cell. Never revealing no secrets you're keeping. These promises strong as a spell. I'll never tell.
You're an angel, that's for sure. With some devil, here you are, but I like it. We on the floor, and my ear be whispering. Used to have fun, now I'm bored. Do I miss
Tak, słuchajcie, wyglądają placuszki. Tutaj macie takie dopiero usmażone. Dość mocno mi się zarumienia ta skórka. Wyszło mi bardzo dużo, tylko że zrobiłam tutaj sobie troszeczkę 1 i 1/3 porcji. To jest porcja już dla Maćka, to jest jogurt naturalny, do tego syrop klonowy i liofilizowana truskawka i orzeszki. Także bierzemy się za jedzenie. A ja się z Wami póki co żegnam i dziękuję Wam za obejrzenie tego vloga. Kończę już, tam mi się smażą ostatnia porcja tych placuszków, muszę je obrócić, żeby się nie spaliły. Zaraz się biorę za malowanie, dzisiaj jeszcze mam w planach nagranie dla Was haulu zakupowego z Reserved. Także zapraszam Was na ten kolejny odcinek i do usłyszenia. Pa, pa!